Uważam, że rodzice i opiekunowie są dziś przeciążeni stresem.
Potrzebują dużo troski. Od ich zdrowia psychicznego będzie zależało zdrowie psychiczne dzieci.
Bardzo ambitni wobec własnej postawy rodzicielskiej i czasami za mało doceniający się w niej.
Obecni rodzice i opiekunowie są odważni.
Zmęczeni, zabiegani i zagubieni w gąszczu porad.
Nadopiekuńczy, pełni obaw, ale też otwarci na nowe rozwiązania.
Zajęci, zabiegani, niedostępni, przejęci.
Współcześni rodzice są bardziej świadomi i gotowi na własny rozwój.
Są często zagubieni, szukają nowych rozwiązań, muszą uczyć się nowego świata.
Obecnie rodzice i opiekunowie są za bardzo. Warto zwolnić.
Tacy jesteśmy jako rodzice i opiekunowie. Ale czy na pewno? Jak być rodzicem w dzisiejszych czasach? O tym rozmawiamy w cyklu podcastów Nowej Ery 10 kroków do szczęśliwego dzieciństwa. Zapraszam.